Nie macie czasem wrażenia, że nie rozumiecie siebie nawzajem? I mam tu na myśli zarówno młodych, jak i starszych. Kwestia może leżeć w języku, jakim się posługujecie. W tym odcinku zajmiemy się właśnie słowami, które mogą być dla niektórych niezrozumiałe. Z tej strony Kirchoff i zapraszam do oglądania. Na sam początek bambik, czyli współczesne określenie nuba, który to oznacza osobę słabą w jakiejś dziedzinie. Dosyć często odnosi się to do gier. Jeżeli zaś chodzi o genezę tego słowa, to pochodzi ono z popularnej wśród młodzieży gry Fortnite. Bambik w ostatnim czasie stał się tak popularny, że powstały nawet o nim piosenki.
Ha, ale z ciebie bambik, czemu nie masz fałdolców?
Kolejne będzie TBH, czyli skrót od angielskiego to be honest. Ludzie często stosują ten skrót, gdy chcą powiedzieć coś w stylu szczerze mówiąc, będąc szczerym. Innym popularnym skrótem jest BTW, czyli inaczej by the way, które w wolnym tłumaczeniu oznacza swoją drogą, przy okazji. Stosowane najczęściej, gdy chcemy powiedzieć coś z innej beczki, wtrącić jakąś myśl do naszej wypowiedzi. NPC, czyli Non-Player Character, może być rozumiane różnorako. Dlatego, że nieco starsza młodzież będzie to rozumiała po prostu jako postać z gry, która nie jest głównym bohaterem. Przykładem mogą być osadnicy z Minecraft. Natomiast wśród nieco młodszych tym określeniem nazywa się osoby, które nie wyróżniają się na tle innych. Alternatywnym wyrażeniem w tym przypadku może być random. Okej, to teraz czas na slay. To określenie używamy, gdy chcemy zaznaczyć, że coś wzbudza w nas podziw. Często i gęsto teraz w internecie możemy spotkać takie stwierdzenia jak Slay Queen, które wskazuje na to, żeby pokazać się od jak najlepszej strony naszym oponentom. Odklejka to współczesna forma wyrażenia odklejenia się od rzeczywistości. Często mówimy tak o osobach, które gdzieś się zagubiły, złapały odklejkę, przez co nie zachowują się normalnie tak, jak mają to w zwyczaju. Przykładem może być człowiek, który chwali się swoim bogactwem, mimo tego, że na co dzień uchodzi za osobę skromną. Sus, z angielskiego suspicious bądź suspect, określa osobę, która zachowuje się podejrzanie. Zwrot ten jest wszechobecny w wielu memach. Natomiast geneza leży w grze Among Us, która polega na odkryciu podejrzanego o zbrodnię astronauty, który to z kolei stanowi zagrożenie dla reszty drużyny.
Amogus.
A jak obecnie moglibyśmy nazwać osobę bogatą? Byłby to zapewne człowiek posiadający wiele v-dolców. Czym owe v-dolce są? Otóż jest to waluta w grze, a mianowicie we wspomnianym już Fortnite, który wśród młodzieży aktualnie wiedzie prym. Tak też więc, jeżeli usłyszymy, że ktoś chwali się V-dolcami, można uznać, że jest to osoba zamożna. Natomiast dla ciekawskich można dodać, że takie 1000 V-dolców jest równowarte 28 zł polskich.
JLB to skrót, który sam musiałem sprawdzić i dowiedziałem się, że oznacza on jedność, lojalność, braterstwo. I często stosowany jest w sytuacji, gdy chcemy podkreślić długą przyjaźń. Skrót ten popularny jest wśród słuchaczy muzyki hip-hop.
You son of a bitch.
POV, czyli z angielskiego point of view, oznacza punkt widzenia. Dotyczy zarówno osób, jak i przedmiotów. Stwierdzenie to dosyć często jest wykorzystywane w memach, szczególnie w przypadkach, gdy chcemy zaprezentować czyjąś perspektywę, często w humorystyczny sposób. Coraz częściej przeglądając internet możemy spotkać stwierdzenie sigma. Oznacza ona silnego, niezależnego, pewnego siebie mężczyznę. Coś na wzór niedawnego gigachada. W ramach ciekawostki można dodać, że sigma to również 18. litera współczesnego alfabetu greckiego. Było o mężczyźnie? To teraz trochę o płci niebrzydkiej. Określenie women stosuje się w przypadku, gdy widzimy kobietę, która zachowuje się w nieracjonalny sposób. Zwrot ten został niedawno spopularyzowany w internecie poprzez memy, bazujące na animacji opartej na grze Team Fortress 2. To może jakiś przykład.
No ale wchodzi. Wszystko jest git. Nie wiem. Poważnie? Nie działa? Hania, w co ty wkładałaś? A, że to.
Ostatnim zwrotem w naszym dzisiejszym zestawieniu będzie essa. Czym ona jest? Otóż określa ona stan dobrobytu. Osoba, która ma essę, innymi słowy po prostu będzie wyluzowana. Co ciekawe, essa może być również zastosowana jako okrzyk radości. I to tyle na dziś. Mam nadzieję, że chociaż dla części z Was ten film okazał się przydatny i że od tej pory będziecie trochę więcej rozumieć. Z tego miejsca chciałbym również podziękować mojemu przyjacielowi, dzięki któremu mogłem się zainspirować do nagrania tego filmiku. Więc gdybyście byli ciekawi, co oznaczają inne skróty, możecie do niego wpadać na kanał. Nie zapomnijcie również zostawić łapki w górę, jeżeli filmik wam się spodobał. Natomiast w komentarzach możecie zostawiać słowa bądź zwroty, których nie rozumiecie, a być może zostaną one poruszone w kolejnych odcinkach. Z kolei jeżeli nie chcecie pominąć tych odcinków, to nie zapominajcie o subskrypcji, takiej z dzwoneczkiem. A póki co żegnam się z wami i na razie.